Audycja powstała przy współpracy z samorządem województwa dolnośląskiego. Dolny Śląsk posiada kilkadziesiąt certyfikowanych produktów tradycyjnych, z których każdy stanowi świadectwo zachowania wieloletniej tradycji produkcji, jest elementem tożsamości lokalnej oraz należy do dziedzictwa kulturowego regionu. Lokalne dolnośląskie produkty słyną w całej Polsce ze swojej doskonałej jakości, jednak często sami mieszkańcy Dolnego Śląska nie zdają sobie sprawy, że w ich sąsiedztwie funkcjonują uznani w skali kraju producenci wyrobów spożywczych czy rękodzieła.
W sobotę wiemy, że w takich centrach handlowych jak między innymi Galeria Victoria w Wałbrzychu, no, mnóstwo ludzi spędza czas, przyjeżdżają na zakupy, przyjeżdżają do kina, przyjeżdżają coś zjeść i właśnie dlatego wyszliśmy jako Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego z taką inicjatywą, aby przy tej okazji pokazać coś, o czym czasami sami mieszkańcy Dolnego Śląska nie wiedzą, z czego nie zdają sobie sprawy, czyli to bogactwo produktów regionalnych, którymi jako region dysponujemy. Mamy no, tak naprawdę setki, jeśli nie tysiące producentów regionalnych, lokalnych wyrobów, które są tworzone z zachowaniem wszelkich zasad ekologii. To są przede wszystkim produkty bardzo wysokiej jakości, produkty cenione często za granicami naszego województwa, zdarza się, że również za granicami naszego kraju, a jednocześnie nie są aż tak dobrze znane tutaj wśród nas samych. Czasami nie zdajemy sobie sprawy z tego, że po sąsiedztwie, w sąsiedniej gminie na przykład jest bardzo znany producent miodu czy przetworów, czy na przykład wina, bo też mamy bardzo prężnie rozwijające się stowarzyszenie winiarzy na Dolnym Śląsku i zrzeszonych wielu producentów no, akurat tego rodzaju produktu. Taka inicjatywa, taki festiwal, jak to nazwaliśmy, Made in Dolny Śląsk, jest wyjściem naprzeciw oczekiwaniom z jednej strony właśnie producentów, którzy chcieliby wyjść ze swoimi produk- produktami do szerszego grona odbiorców. Z drugiej strony chcemy pokazywać mieszkańcom Dolnego Śląska, tym, którzy na co dzień nie wiedzą właśnie o takich e, możliwościach, jakie stwarza nam nasz region, nasza ziemia, że tutaj na naszej ziemi, na dolnośląskiej ziemi y, możemy naprawdę tworzyć produkty, które są bardzo wysokiej jakości, możemy je kupować od sąsiadów, możemy powodować, że nasza nie tylko krajowa, ale w ten sposób również regionalna gospodarka się rozwija, że pieniądze zostają tutaj.
Myślę, że dobry pomysł, żeby się pokazać też w galerii, chociaż tutaj jest specyficzny klient, bo tu przychodzą ludzie raczej do tych marketów, ale przy okazji widzą tą zdrową żywność, którą my produkujemy. Jest nas mało na rynku. Tych gospodarstw ekologicznych oczywiście przybywa każdego roku po parę. Jednostki certyfikujące, które prowadzą statystyki, to podają cały czas zwiększoną ilość podpisanych umów. Więc spotykanie się tutaj w tym miejscu, pokazywanie się jak najbardziej na pewno jest korzystne, chociażby tam nawet ta sprzedaż może jest nie taka jak na bazarze z regionalnymi produktami ekologicznymi, to niemniej jednak warto się pokazać, żeby zaszczepić pozostałych ludzi, którzy Nie wiedzą nawet być może, że mogą się również odżywiać w sposób bardziej prozdrowotny.
To jest kontakt klient z producent. Można porozmawiać, dowiedzieć się wszystkiego o produktach. Uczestniczę w różnych kiermaszach, jarmarkach produktów tradycyjnych, regionalnych. I właśnie na tych kiermaszach spotykamy naszych odbiorców stałych, którzy nas później znajdują w naszych gospodarstwach.
Dzisiaj u Pani widzę jadalne kasztany, widzę miód w różnych postaciach.
Wszystko to, co w gospodarstwie mamy, przetwarzamy, nic nie marnujemy. Mamy gospodarstwo pasieczne, wkoło pasieki i wkoło pszczół toczy się nasze życie. Dla pszczół zasadziliśmy róże, później z tej róży robimy przetwory. Zasadziliśmy zioła, żeby pszczoły były zdrowe, w dobrej kondycji i też te zioła przetwarzamy. Kasztany jadalne mamy w lesie i szkoda byłoby zmarnować taki potencjał. Są pyszne, są zdrowe.
Myślę, że to jest, że tak powiem, świetna alternatywa, ponieważ możemy, że tak powiem, poza tym internetem pokazać ludziom, co mamy, tak? Czyli człowiek może przyjść, dotknąć, zobaczyć, zobaczyć wymiar. No ja akurat projektuję torebki, nerki, workoplecaki, bardziej rzeczy użytkowe, więc u mnie też ten dotyk jest dość, dość istotny, tak? Wielkość czy, czy tego typu rzecz. No co, no Dolny Śląsk ma bardzo dużo osób, które są zdolne, które prowadzą manufaktury, gdzieś tam mamy bardzo dobre jedzenie, sady, różne rzeczy, więc warto, warto jak najbardziej pokazywać nas, nasze miejsca, bo to, co polskie, jest bardzo dobre.
Czym się ten chleb różni od tego, który kupujemy powiedzmy w markecie albo w piekarni?
Zdecydowanie to jest po pierwsze chleb ręcznie robiony, od, od, że tak powiem, samego wypieku po wkładanie do foremek. Dwa, to jest chleb na naturalnych ym, produktach, czyli mąka od, od rolników ekologicznych oczywiście, bez drożdży, bez żadnych spulchniaczy, bez żadnej chemii. Ten chleb jest na tyle naturalny, że on tydzień trzyma świeżość. Więc jest naprawdę coraz więcej takich ludzi i coraz, coraz bardziej ci ludzie też, nasi klienci doceniają taką pracę i sam, sam powiedzmy smak tego chleba. Ten bochenek jest droższy, zgadza się, ale mówię, to jest od, cała procedura, wszystko jest ręcznie wykonywane i to jest też to, że ten chleb jest smaczny i on jest naprawdę tydzień świeży.
Z roku na rok jest coraz większe zainteresowanie, więc myślę, że takie wyjazdy dla nas, dla takich małych producentów są jak najbardziej wskazane i ludzie też nas powoli poznają.
Dlaczego pierniki?
Pasja. Pasja gdzieś skradła moje serce, gdzieś tam utonęłam w tych piernikach, w tych historiach piernikarskich, właśnie tutaj dolnośląskich przede wszystkim, ponieważ jak odkryłam, że właśnie pierniki tutaj powstawały dużo wcześniej niż w Toruniu, to stwierdziłam, że chyba trzeba się tym zająć i przywrócić tą tradycję na Dolnym Śląsku.
Ja jestem małą manufakturą octową i jest to forma prezentacji za przedstawiania się szerszemu gronu odbiorców.
Ludzie rozróżniają, wiedzą, jaki ocet kupić, czy pani im podpowiada?
Trochę podpowiadam, więc wiele osób myśli, że to jest ocet spirytusowy rozcieńczony z wodą, ale to jednak ocet powstał w procesie fermentacji, właśnie owoców, kwiatów, ziół.
Przede wszystkim można dać skosztować klientom produkty, ponieważ wiadomo, że to są nowości, to jest coś, czego normalnie na półkach w sklepie się nie znajdzie. No i dzięki temu, że mogą skosztować, no to też wiedzą, nawet jak teraz nie chcą kupić, no to w przyszłości będą wiedzieli, co tak naprawdę w tych słoikach się kryje. Możemy się pochwalić dwoma produktami, przede wszystkim dolnośląskim grzańcem bezalkoholowym, który zdobył serca przede wszystkim pan w, pań w ciąży, pań karmiących i kierowców, ponieważ jest bezalkoholowy. W dwutysięcznym roku, chwilę przed zamknięciem wszystkiego, w Czechach zdobył pierwsze miejsce w konkursie polsko-czeskim na produkt regionalny i wygrał czeskim piwem. Więc to był naprawdę sukces, bo czeskie piwo wiadomo, że jest najlepsze. A na tegorocznych dożynkach dostał wyróżnienie. Poza tym mamy musy owocowe. To jest Dżemster, najbardziej hipsterski dżem na świecie. On jest na bazie jabłek z różnymi dodatkami. To jest na przykład jabłko, marchewka i pigwa. Jest też jabłko i marchewka, jabłko, banan, biała czekolada, które po prostu robi furorę. No i ostatnio mam śliwkę z białą czekoladą.
Mamy właśnie lawendę kulinarną, z której robimy różne rzeczy. Robimy musy owocowe z nutką lawendy, herbatkę lawendową, ten syropek właśnie. Mamy również lawendę aromatyczną, z której robimy woreczki, poduszki zapachowe, maski relaksacyjne, wkłady do poduszki.
Warto wyjść do ludzi do galerii?
Tak, oczywiście warto. Zawsze warto zdobyć nowego klienta, pokazać się, no, zaprosić do zapoznania z ofertą swoich produktów.
A ludzie chcą kupować tego typu rzeczy?
Tak, bardzo są ciekawi. Są to rzeczy takie oryginalne, typu syrop, nie wszyscy znają. Myślą, że lawendę mamy tylko na mole, a to nieprawda, bo mamy też lawendę kulinarną, przepyszną, słodziutką. Zaskoczeni są, że może to tak smakować i myślę, że warto uświadamiać po prostu.
Nie wszyscy chodzą na jarmarki ekologiczne, nie mają styczności z tym i w ten sposób dociera, można dotrzeć do szerszego grona klientów, yy, począwszy choćby nawet od samej degustacji. Ja zawsze zachęcam ludzi do próbowania miodów. Ludzie podchodzą, nie, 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 my nie kupimy. Ja mówię, ja jestem pszczelarzem, ja nie chcę, żebyście kupili, chcę, żebyście spróbowali. Jak wam posmakuje, to wtedy będziecie mogli kupić. To nie o to chodzi, żeby wpychać ludziom na siłę produkt, tylko poszerzyć ich świadomość na temat produktu danego, czy to będzie soki, czy, czy miody. Ludzie nie wiedzą, co jest dobre, cudze chwalą, a swojego nie znają.
Jak widać, taka forma prezentacji przypadła do gustu nie tylko samym sprzedawcom, ale również wszystkim tym, którzy w sobotę odwiedzili Galerię Victoria w Wałbrzychu. Audycja powstała przy współpracy z samorządem województwa dolnośląskiego.